Jest kolejny dzień, godzina piąta pięć. Podejście drugie do wycieczki. Mam nadzieję, że tym razem autokar nas zabierze. Już słuchajcie, jesteśmy na obiekcie. Przeszliśmy przez kontrolę toreb, sprawdzanie biletów i lecimy zwiedzać. Słuchajcie, jestem w końcu, dotarłam <laughs> po dwóch próbach. Wreszcie jestem, wreszcie mam. Chichen Itza, jeden z siedmiu cudów świata. Miejsce kultowe na Jukatanie, no i chyba też na świecie. Następny etap wycieczki, kochani, to e, wioska Majów. Pani nam tutaj pokazują, jak żyją ludzie Majowie. No widać, że nie jest tutaj jakoś luksusowo. Kochani, już ostatni punkt naszej wycieczki, cenoty. Zjedliśmy już lunch. Teraz przebraliśmy się tutaj w szatniach. Kto chciał, to mógł wziąć kapok. Ja skorzystałam, bo na wszelki wypadek, wiecie. E, I, a, i trzeba było wziąć prysznic. Teraz właśnie zmierzamy do cenot. Także zobaczę. Tam mnóstwo ludzi już szło, także podejrzewam, że będzie gęsto. Ale zobaczymy, jak to będzie. Jestem dobrej myśli.
Słuchajcie, my byliśmy w takiej cenocie, nie wiem jak to się nazywa, jak to się czyta, w każdym bądź razie nie była taka zatłoczona, naprawdę było spoko, także jakby co, jak będziecie tutaj, to polecam, bo wiem, że różne są tutaj te cenoty. Jedyny minus, że ona nie miała w ogóle y, takiego wyjścia na niebo, wiecie, jak to w niektórych jest cenotach, ale, ale generalnie było bardzo fajnie.
Cześć, dzień dobry, witam Was z kolejnego dnia i ostatniego dnia naszego pobytu tutaj w Meksyku, takiego ostatniego pełnego dnia, bo jutro już po śniadaniu wyjeżdżamy. Teraz siedzę sobie nad basenem, jest przed, przed ósmą. Na razie cisza, spokój, więc mogę sobie trochę tutaj z Wami pogadać. Wczoraj była wycieczka, którą chciałabym dla Was podsumować. To była wycieczka, która się nazywa Chichen Itza i Riviera Maya. I z tego co wiem, to tutaj jest taka sztandarowa wycieczka w Meksyku, na Jukatanie. Wycieczka rozpoczęła się o godzinie piątej dziesięć. Mieliśmy zbiórkę, było jeszcze ciemno. I wiecie, z jednej strony jest to minus, no bo trzeba bardzo wcześnie wstać, tak? Ale z drugiej strony fajnie, bo jest ciemno i w autokarze te pierwsze dwie godziny właściwie y, wszyscy przespali. Także, także fajnie, obudziliśmy się. Mm, jak już było widno, pani przewodnik y, rozdała nam jakieś tam bułeczki na śniadanie. Zatrzymaliśmy się na stacji, gdzie można było skorzystać z toalety, gdzie można było sobie kupić jakąś kawę, wodę. I pojechaliśmy dalej, mniej więcej jeszcze z jakieś pół godziny do Chichen Itzy. No i Chichen Itza, tam byliśmy na miejscu koło ósmej, może trochę po ósmej i to też był duży plus, dlatego że nie było jeszcze tak tłoczno, nie było tak dużo ludzi, więc można było sobie porobić zdjęcia, nie było w ogóle jeszcze tak gorąco, więc, więc naprawdę fajnie. Tam byliśmy chyba z dwie i pół godziny, z czego około godzinki to było zwiedzanie z panią przewodnik, a później mieliśmy czas wolny, mogliśmy sobie tam, wiecie, pochodzić, tam było mnóstwo różnych straganów, gdzie można było kupić pamiątki, można było sobie jeszcze samemu pochodzić, porobić sobie zdjęcia, także, także bardzo fajnie. I następnie pojechaliśmy do wioski Majów i tutaj, tutaj ta atrakcja to była taka trochę <laughs> naciągana, dlatego że tam no, praktycznie nic nie było, tam robiłam Wam jakieś urywki, wiecie, bardzo, bardzo uboga wioska, dzieciaki, nie wszystkie nawet miały buty, latały sobie tam na bosaczka. Było sporo takich stoisk z jakąś tam ich lokalną produkcją, nie wiem, jakieś przyprawy, miody, takie rzeczy.
jakieś rękodzieło, więc można było sobie też stamtąd coś kupić i tam byliśmy krótko. W ogóle było już bardzo gorąco, bo to było pewnie gdzieś koło godziny dwunastej, po dwunastej, więc, więc byliśmy tam krótko. No i następna mm, atrakcja to były cenoty i to też było, było świetne, dlatego że też finał finałów byliśmy tam w miarę wcześnie, więc akurat nie było dużo ludzi. Te, te cenoty się nazywały Aqua Dolce i, i bardzo Wam polecam, bo, bo właśnie nie były takie zatłoczone. Znaczy, nie wiem, czy to wynikało z tego, że było jeszcze w miarę wcześnie, czy po prostu, czy po prostu te cenoty są mniej uczęszczane. Także jeżeli będziecie sami na przykład indywidualnie chcieli, no to te cenoty Aqua Dolce naprawdę, naprawdę, no moim zdaniem są fajne. No i stamtąd już wróciliśmy tutaj z powrotem do hotelu, około trzech godzin, ale też praktycznie wszyscy wymęczeni tą podróżą przespali. Także finał finałów wycieczka, pomimo że ona trwała w sumie około dziesięciu godzin, to nie była taka męcząca, bo w międzyczasie można było się przespać. Cały czas jechaliśmy klimatyzowanym autokarem, więc naprawdę, więc naprawdę spoko. Także jeżeli będziecie tutaj, będziecie mieli okazję, to na tą akurat wycieczkę polecam, bo się wybrać, bo mówię i te, i Chichen Itza, i cenoty, no to, to wydaje mi się, że jest naprawdę taki punkt, który warto tutaj zwiedzić. A my dzisiaj nie mamy jakichś specjalnych planów. Ten ostatni dzień chcemy spędzić raczej w hotelu. Teraz za jakiś czas idę z rodziną na śniadanie. Później tradycyjnie na basenie będziemy sobie tutaj się relaksować po lunchu. Prawdopodobnie pójdziemy nad morze, a później po kolacji do sklepików na jakieś ostatnie zakupy, żeby pokupować sobie jakieś pamiątki, wiecie, dla siebie, dla bliskich, no zobaczymy. Także dzisiaj taki spokojny dzień, ostatni tutaj na luzie, <laughs> więc tak.
No witajcie kochani, jest już wieczór, przed nami ostatnia kolacja tutaj, także się już wyszykowałam. Mam na sobie tą sukienkę, z którą kupiłam przed wyjazdem, ja jej Wam nie pokazywałam chyba. Ja ją kupiłam na jakiejś stronie internetowej, wydaje mi się, że to się nazywało Sowa Store, ale nie jestem pewna. Taki przypadkowy sklep, po prostu szukałam jakiejś sukienki z tutaj związaniami na ramionach i, i właśnie ta mi wpadła w oko. Były jeszcze białe. Bardzo fajna jest taka leciutka, przewiewna, jakoś specjalnie się nie gniecie, także tak. Także idziemy na kolację teraz.
Dobrze, kochani, e, moja przygoda tutaj z Meksykiem już się kończy. To już jest ostatni wieczór i ostatni vlog. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli Wam się podobały e, moje vlogi, to tradycyjnie proszę o e, kciuka w górę. Będzie mi bardzo miło. No i do zobaczenia w Polsce. Pa!